Cześć, siemanko, witam was w 145. już odcinku z mojej serii Od zera na No Man's Land. Puszczam sobie teraz kolejne traktorki, które nie mają kierowcy, a jednak jakoś jadą. Te wszystkie maszyny to są autonomiczne traktory od marki Claas. No muszę przyznać, że wygląda to naprawdę bardzo ciekawie. Chodźcie zobaczyć, jak teraz wygląda bronowanie tego ścierniska. Mam tutaj 5 bron talerzowych, ciężkich bron ścierniskowych od marki Rolmako i puściłem sobie właśnie 5 autonomicznych traktorków, aby robić bronowanie, aby można było tutaj za chwilę zasiać owiec. Traktorki pojadą sobie teraz na północ, natomiast ja zajmę się kolejnymi rzeczami. W ogóle to teraz zacząłem szukać mojego BMW, bo będzie mi ono potrzebne do jednej małej rzeczy. No i tak klikałem sobie po mapie, nie do końca ogarniając, gdzie tak naprawdę to BMW się znajduje. Nie mogłem w ogóle sobie przypomnieć, gdzie ostatnio zaparkowałem auto, rozumiecie to? To tak jak, nie wiem, wjeżdżacie do galerii na przykład, jakiejś galerii handlowej, takiej dużej, macie ogromny parking, no i nie wiecie potem, gdzie zostawiliście to auto. No ja miałem dokładnie takie samo odczucie, tylko że ja to auto zostawiłem na moście. Po prostu zapomniałem o tym, że ja tu dwa odcinki temu robiłem most i właśnie ja miałem tutaj troszeczkę przebudować ten cały fragment, więc moi drodzy, dzisiaj będzie budowanie, dzisiaj będzie upiększanie i dzisiaj zrobię eksperyment. W poprzednim odcinku powiedziałem wam już, co takiego zrobię. Obiecałem wam, że zatrudnię więcej niż 10 pracowników, mimo tego, że podobno w farmingu się tego nie da zrobić, a ja to w dzisiejszym materiale jednak zrobię. I opowiem wam, jak tego dokonam. Więc na początek jednak trzeba tutaj troszeczkę przebudować ten fragment. Obiecałem wam zrobić tutaj takie małe jeziorko w okolicy biogazowni. No i właśnie przystępuję do robienia tego jeziorka. To znaczy może inaczej. Jeziorko jest już zrobione, natomiast teraz muszę usunąć drzewa, które lewitują. No bo wiecie, teren wygląda tak, inaczej. Drzewa wyglądają tak, że one są, można powiedzieć, gdzieś tam zawieszone w przestrzeni. To nie jest tak, że jak obniżę teren, no to te drzewa w magiczny sposób też się obniżą. No niestety tak to nie działa. Więc teraz te drzewa muszę usunąć. Do usuwania drzew używam moda, który nazywa się Map Objects Hider. O właśnie, tutaj mamy traktorki, które teraz przygotowują się do nawrotki. Bardzo jestem ciekawy, czy będą jakieś problemy z nawrotką, ale wygląda na to, że nie. Małe traktorki od Claasa poradziły sobie świetnie. Powiem szczerze, że to są takie trochę te większe piździki, bo jak ja ogarniałem te traktorki od marki New Holland, to to był naprawdę taki mikroskopijny traktorek. No ten nie jest jakoś bardzo duży, natomiast no przede wszystkim porusza się już z jakąś normalną, sensowną prędkością, no ponad 20 na godzinę jest w stanie rozwinąć, no i przede wszystkim ma moc na tyle dużą, że poradzi sobie z większością prac polowych. Naprawdę bardzo fajne traktory.
I muszę wam to powiedzieć, że dobrze mi się nimi gra. To są traktorki, które naprawdę są zwrotne, radzą sobie świetnie, więc ja uważam, że naprawdę jest to przynajmniej jakaś delikatna przyszłość. No nie będę wam ukrywał, że ja bym chciał zobaczyć więcej autonomicznego sprzętu, na przykład od wielu innych też producentów. Bardzo bym chciał zobaczyć w farmingu autonomiczne traktorki od John Deere'a, ale nie w formie modów, tylko w formie normalnie zaprojektowanych traktorków, które mają wykonywać swoje zadania. Chciałbym, żebyśmy po prostu w podstawce gry, na przykład w kolejnym farmingu, mogli się bawić w takie autonomiczne rolnictwo, zwłaszcza na dużych polach. To by było coś naprawdę super. No ja wybiegam troszkę w przyszłość, a tutaj trzeba zrobić jeziorko na No Man's Land. Wyrównałem sobie troszeczkę tutaj teren, natomiast ta tekstura takiego jakby żwiru mi się nie spodobała, dopiero musiałem zrobić taką ciemniejszą. Jeszcze jakieś przejście z jednej tekstury na drugą sobie zrobię, żeby w miarę ładnie to wyglądało. Okej, bo doszedłem do wniosku, że po prostu część tego jeziora będzie taka bardziej żwirowa, a cała reszta będzie skalista. No i teraz wygląda to, wydaje mi się, zdecydowanie lepiej. Na koniec muszę jeszcze pomalować sobie tutaj trawą, żeby to wszystko wyglądało w miarę realistycznie, a nie, że po prostu jakąś tam koparka przyjechała i dziurę wykopała. W sumie nie wiem, po co mi to jeziorko tutaj było, chyba bardziej po to, żeby ten most wybudować, no ale dobra, zrobiłem to sobie, bo po prostu chciałem. O, popatrzcie teraz na bardzo ciekawą rzecz. Gra zaczęła mi świrować, no i popatrzcie na wyświetlacze. Popatrzcie, co się dzieje z wyświetlaczem, z deską rozdzielczą. Ona przez chwilę jest bardzo ostra, a przez chwilę te detale w ogóle tracę. No i tak się zastanawiałem, o co tutaj chodzi. No i moi drodzy, wygląda na to, że gra mi po prostu ześwirowała, bo przecież w poprzednich odcinkach ja wam pokazywałem, że ten modzik jest naprawdę świetnie zrobiony. Wszystkie detale ma w środku i to, że po prostu w pewnym momencie gra przestała mi te detale pokazywać, wydaje mi się, że było związane z tym, że po prostu bardzo mocno miałem obciążony komputer w momencie nagrywania tego odcinka. No jak pewnie wiecie, w poprzednim odcinku, no kto oglądał poprzedni, to wie, kto nie oglądał, to niech nadrobi. Natomiast kto oglądał, to doskonale wie, że ja testowałem parę fajnych modów, fajnych i niefajnych, bo jeden mod to musiałem nawet utopić, no to bo był tak niefajny. No cóż, zdarza się. W każdym razie były niektóre bardzo fajne mody, a były niektóre takie trochę gorsze, trochę słabsze, jeśli chodzi o pojazdy. No i właśnie zwracałem uwagę na wiele rzeczy, między innymi chwaliłem to BMW za to, że jest modzik zrobiony naprawdę bardzo, bardzo konkretnie. No a ja idę teraz zrobić coś, co obiecałem wam już pewnie 30 odcinków temu. Zacząłem już robić tutaj płoty, zacząłem już robić te, można powiedzieć, takie poszczególne gospodarstwa. No po prostu chciałem tu zrobić taką małą wioskę i zależało mi na tym, żeby to kiedyś tam zrobić, żeby ogarnąć te płoty. I powiem szczerze, ja nadal tego nie skończyłem, więc dzisiaj sobie zrobimy troszeczkę tych płotów. Najpierw zrobię pierwsze gospodarstwo, które będzie mega krzywe. W ogóle dajcie znać w komentarzach, ale to jest od razu, mówię, pytanie do osób, które mieszkają albo na wsi, albo na jakichś, powiedzmy, takich osiedlach domków jednorodzinnych w mieście. To nie jest pytanie do osób, które mieszkają w blokach albo w jakichś takich bardzo dużych budowlach. Dlaczego? Bo pytanie brzmi, czy wasze działki są proste, czy też krzywe, tak jak tutaj właśnie na załączonym obrazku, tutaj w moim odcinku. Dlaczego o to pytam? Dlatego, że są rejony w Polsce, gdzie te działki są no po prostu prostokątne, kwadratowe albo no jakieś mają regularne kształty. Ale są też rejony takie, w których działki są niesamowicie krzywe, gdzie po prostu te działki są bardzo skomplikowane i bardzo jestem ciekawy, jak to jest u was. No właśnie ja zamierzam tutaj zrobić część działek, które będą po prostu takimi prostokątami, kwadratami, a część działek, które będą już miały bardzo nieregularne kształty. No i tamta pierwsza działka miała kształt bardzo nieregularny. Tutaj mamy jakiś taki dom, taką trochę ruderę, nawet nie wiem, czy ona się tak nie nazywa. W każdym razie jest to domek taki nieotynkowany, taki w ogóle stary troszeczkę. No i tutaj robimy sobie działkę prostokątną, oczywiście dopasowaną też do drogi, dlatego jest zaokrąglona z jednej strony, ale ogólnie jest to raczej kształt regularny. No to teraz lecimy dalej. Tutaj mamy takie dwa domki, to wszystko też będzie w miarę regularne, oczywiście dopasowane do drogi. I zobaczcie, tu zrobiłem jeszcze dodatkową drogę wjazdową, można powiedzieć, na takie mini osiedle, bo to z tej drogi żwirowej będziemy skręcać do tych domków po prawej stronie, do domku po lewej i do tych dwóch, które tutaj stoją. Ten jeden jest taki, można powiedzieć, najbogatszy, nim się zajmiemy za chwilę, bo najpierw zrobię sobie jeszcze bramę wjazdową do domku, który jest tutaj z prawej strony. I ta działka będzie prawie że prostokątna, dlatego że będzie miała takie minimalne wcięcie tylko i wyłącznie na wjazd, więc tutaj będzie dużo bardziej kątów, dużo bardziej, tak, bardziej prostokątnie, dużo więcej kątów prostych będziemy mieli. No i wjazd do naszej takiej willi, do tego najbogatszego domu będzie wyglądał nieco inaczej, bo on będzie pod skosem, ale wynika to tylko i wyłącznie z ukształtowania tutaj tej drogi, więc tak jak najbardziej może być. Natomiast dalej cała działka też będzie w miarę regularna, oczywiście z małym wyjątkiem tutaj z tym drewnianym płotem, no bo tutaj jest takie zaokrąglenie. No ale ogólnie ta działka raczej nie jest jakaś dramatycznie krzywa, no jest tylko trochę krzywa, dobra, no dobra, nie jest jednak prostokątna, okej. To mamy trzy prostokątne, jedną krzywą, no ale jakoś tak to myślę wyszło całkiem fajnie. No oczywiście tutaj będzie trzeba postawić jeszcze na pewno jakieś kolejne budynki w przyszłości, albo przede wszystkim jakimś malowaniem się zająć. Myślę, że przed wypuszczeniem tego save'a po raz kolejny zrobimy sobie coś takiego. Pytacie mnie często w komentarzach właśnie, kiedy ja wydam tego save'a. Powiem szczerze, nie wiem, bo ja bym chciał wydać tego save'a, gdy to już naprawdę będzie bardzo mocno rozwinięte. Tym bardziej, że po ostatnich dwóch wydaniach save'a, no nie były to jakoś najbardziej popularne odcinki tutaj na tym kanale, dlatego chcę po prostu teraz to rozbudować, niż wydawać save'a w momencie, kiedy no połowa rzeczy jest jeszcze w fazie budowy, produkcji, eksperymentów, albo po prostu połowa rzeczy jest jeszcze rozwalona na mapie. No ale wracamy teraz do sklepu, bo ja tutaj byłem u pani Basi w poprzednim odcinku, zrobiłem sobie zamówienie, no i teraz popatrzcie, mamy tutaj taki siewnik od marki Bednar CS5000 oraz Corsa CN9000. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to jest siewnik składający się z dwóch części. Dostaliśmy to w naszym DLC, polskim DLC, w Premium DLC, o może tak to powinienem powiedzieć bardziej fachowo, czyli w tym DLC, które zostało wydane wraz z mapą Zielonka w listopadzie 2023 roku.
No i dostaliśmy tam taki oto siewnik, siewnik marki Bednar składający się z dwóch części. Jak pewnie pamiętacie, dawno, dawno temu nagrywałem taki odcinek, w którym pierwszy raz ogarniałem sobie siewnik marki Bergold. No to tam podłączyłem ten siewnik w zły sposób i pracownik działał, natomiast ja nie mogłem skorzystać z tego siewnika, bo tam było tak, że najpierw trzeba było podłączyć ten agregat, który sieje, a potem podłączało się zbiornik. No a w przypadku Bednara, w przypadku maszyny, którą tutaj wam teraz pokazuję, no jest tak jakby dla mnie troszkę bardziej na logikę, czyli najpierw ciągniemy wózek, a potem mamy element, który odpowiada za siew. Ja rozumiem, że to są dwie zupełnie różne technologie, wtedy po prostu nie wiedziałem, no i wtedy nawet siebie okrzyknąłem dzbanem tygodnia, bo po prostu zrobiłem duży błąd. To był, zdaje się, odcinek w okolicach 30 odcinka, w każdym razie był to pierwszy siew na moim 20-hektarowym polu, więc było to dawno, dawno temu. To było wtedy, kiedy było jeszcze 20-hektarowe pole, bo jak pewnie wiecie, to tego pola 20-hektarowego już nie ma. Wypożyczyłem sobie o jeden traktor za dużo. No nie będę tego nazywał traktorkiem, tylko będę to nazywał ogromnym ciągnikiem. Natomiast jak grałem tym właśnie ciągnikiem marki Case, to zastanawiałem się, dlaczego on jest tak zrobiony. No po prostu ja tego nie jestem w stanie wytłumaczyć. Promień skrętu tego ciągnika jest tak gigantyczny, że ja nie mogę tutaj normalnie zawrócić na tym polu. Dość powiedzieć, nie mogę zawrócić. Ja nie mogę tutaj normalnie praktycznie nic zrobić. Powiem szczerze, nie wiem, dlaczego promień skrętu tego traktora jest aż tak wielki. Normalnie tirem bym zakręcił łatwiej niż tym ciągnikiem. I nie, nie mówię tego sarkastycznie, po prostu takie są fakty. Promień skrętu tego ciągnika jest tak gigantyczny, że naprawdę można nim grać tylko na jakichś większych polach. Jeżeli macie wąskie, małe gospodarstwo, to nie kupujcie tego ciągnika, serio, bo będziecie nawracać na 20 razy, a tego nie chcecie. W ogóle to ja sobie zwolniłem pracownika tutaj na chwilę, zupełnie nie wiedzieć czemu, popełniłem błąd, no ale na szczęście udało się ten błąd naprawić. Tutaj te traktorki jeżdżą sobie dużo szybciej. Właśnie, to są traktorki, które potrafią zawrócić praktycznie w miejscu. No pod tym względem to jest niebo a ziemia, porównując do naszych case'ów. No wiadomo, że to są case, że to są różne traktory, że to są różne maszyny przeznaczone też do różnych rzeczy, ale naprawdę tutaj mamy autonomiczny pojazd od marki Claas, który jest w stanie zawrócić praktycznie w miejscu, a przecież obok mam zaraz puścić kolejne maszyny autonomiczne, bo to też jest autonomiczny traktor z silnikiem diesla oczywiście. No i cóż, to jest autonomiczny traktor, który promień skrętu ma tak gigantyczny, że na wielu gospodarstwach może być to po prostu problematyczne. No ale zostawmy, już wiemy, jaka jest główna wada tego traktora, no bo jednak jeśli chodzi o wady, to raczej tyle. Jeśli chodzi o zalety, no to przede wszystkim mamy tutaj dość ciekawy wygląd. Na pewno traktor bez kabiny wygląda interesująco, ale to jest kwestia gustu, więc ja nie będę tutaj mówił, czy on jest ładny, czy jest brzydki. Jednym się on będzie podobał, innym nie. Natomiast jeśli chodzi o wady, to już wymieniłem, jeśli chodzi o wygląd, to też już powiedziałem.
No a jeśli chodzi o zalety, to przede wszystkim mamy tutaj naprawdę bardzo mocny silnik. Dodatkowo mamy 8 kół, no bo jak widzicie mamy tutaj po dwa koła, no na koło chciałem powiedzieć, no nie, no po prostu mamy 4 koła, które się składają z dwóch mniejszych. No mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Po prostu mamy podwójne koła w każdym miejscu. No i to jest naprawdę bardzo fajna rzecz, że moc tego ciągnika jest bardzo, bardzo duża. No i zobaczymy sobie, jak to będzie działać. Generalnie nie powinno być problemu z tą maszyną, przynajmniej tak mi się wydawało. A czy będą problemy, czy nie? No, z miniaturki już wiecie, że ten zestaw po prostu nie działa. A w dzisiejszym odcinku wytłumaczę wam, dlaczego ten zestaw nie działa i czy jest to wina ciągnika, czy jest to wina tego tutaj siewnika marki Bednar. Będziemy robić eksperyment w takim razie, natomiast ja na razie muszę to wszystko sobie ładnie podłączyć, żeby to w miarę dobrze wyglądało. Kolejne litry załadowałem do siewnika. Będę siał owies. Dlaczego owies? Dlatego, że owies rośnie 3 miesiące, daje dość duży plon i mamy z niego słomę. No słoma akurat do niczego mi nie jest potrzebna, natomiast potrzebne mi jest ziarno, bo zrobić chcę tutaj taki challenge napełnienia moich magazynów. Tam mam 16 milionów litrów pojemności, więc będę chciał zebrać te 16 milionów litrów, a na razie muszę sobie puścić tutaj wszystkich moich nowych pracowników. Na razie mam już zaplanowaną pracę dla 4, więc jeszcze teraz tym piątym muszę tutaj przyjechać. Zobaczcie, jak ja często i bardzo muszę manewrować tutaj w tym sklepie. Ja wiem, że już miałem się nie pastwić nad średnicą zawracania, nad promieniem skrętu tego traktora, ale nie mogę inaczej. No po prostu jak ja widzę, jak ciężko ten pojazd skręca, to mnie skręca. No tak, dobra, jedziemy. Jedziemy w takim razie, bo trzeba teraz będzie puścić te wszystkie maszyny na polu. Muszę ustawić odpowiedni kurs, właściwie to on już został ustawiony, został już odpowiednio zapisany i jeszcze teraz zamierzam zrobić jedną rzecz, czyli po prostu zmniejszyć dystans pomiędzy konwojem. Chodzi o to, żeby te pojazdy mogły jechać bliżej siebie, bo będę chciał zrobić takie fajne, epickie ujęcie. No i teraz zmniejszam sobie na najmniejszą możliwą wartość, czyli na 40 metrów. Nie wiem, dlaczego jest 40 metrów, mam wrażenie, że jest to wartość nie do końca odpowiadająca temu, co tutaj za chwilę się wydarzy, no bo ja puściłem sobie teraz wszystkich pracowników, no i cóż, dystans pomiędzy kolejnymi pracownikami to nie jest 40 metrów, no jakby nie patrzeć, nie, to nie jest 40 metrów, to jest zdecydowanie mniej, no ale dobra, nie będę tutaj teraz się nad tym zastanawiał, zamierzam sobie zrobić ładne ujęcia. No i w tym momencie zacząłem się zastanawiać, dlaczego powstają tutaj tak wielkie mijaki, o co tutaj chodzi, dlaczego ten siewnik po prostu od czasu do czasu przestaje siać. No w tym momencie jeszcze tego nie do końca wiedziałem. Teraz, gdy już troszeczkę sobie na to popatrzyłem z boku, to mam pewne przypuszczenie. Zaraz się tym z wami podzielę oczywiście, natomiast zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj jeszcze sobie podszedłem, żeby zobaczyć, jak wygląda ten siewnik po prostu, no i wszystko jest ok. Natomiast hak, mocowanie do mojego ciągnika jest strasznie nisko i ja podejrzewam, Że niestety, ale jest to wina tego traktora. Ja w ogóle się zastanawiałem, czy nie jestem w stanie zrobić takiego eksperymentu, że po prostu podniosę sobie cały zbiornik, a z tyłu opuszczę ten agregat służący do siewu. Nie, nie ma takiej możliwości, nie mogę mieć podniesionej przedniej części, a opuszczonej tylnej. Przynajmniej nie udało mi się tego zrobić. No więc tak sobie myślałem dalej, no kurde, no przecież nie może to tak być, że kupiłem sobie fajne siewniki, a te siewniki nie będą mi siały, tylko będą zostawiać takie mijaki. No wygląda to po prostu źle. No i tak się zastanawiam, może trzeba będzie jednak wymienić te ciągniki. Zaraz zrobimy eksperyment, jeszcze jeden. Zatrzymamy sobie tutaj wszystkich pracowników, ostatnim podjadę troszeczkę bliżej. Puszczę sobie tych pracowników jeszcze raz, bo chcę zrobić teraz jeszcze jeden eksperyment. Dobra, zostawmy te mijaki, bo to pal licho te mijaki, teraz się nie będę tym zajmował. Mijaczkami zajmiemy się później, pewnie w kolejnym odcinku, natomiast dzisiaj muszę zrobić inny eksperyment. Po pierwsze, chcę puścić 5 pracowników najbliżej siebie, jak się to tylko da. A wiecie po co? Żeby zobaczyć, co się stanie na nawrotce. To znaczy, ja wiem, co się stanie, no ci pracownicy na pewno będą chcieli się jakoś zderzać. Tu w ogóle doszło do jakiejś absurdalnej sytuacji, bo pracownik jeden drugiego wyprzedził. Zupełnie nie rozumiem dlaczego. Dlaczego ten drugi pracownik od lewej po prostu nie jedzie na drugim miejscu, tylko jedzie na czwartym. Dlaczego on tak strasznie wolno tutaj jechał? Dlaczego on dał się wyprzedzić aż dwóm innym ciągnikom? Przecież każdy ciągnik jest wyposażony dokładnie tak samo. No ale cóż, nie jestem w stanie tutaj nic z tym zrobić, więc w takim razie musiałem popatrzeć, jak ci pracownicy odstawiają manianę i robią więcej mijaczków niż sieją dla mnie owsa. Wygląda to źle, wygląda to bardzo źle. Co prawda te dwie tekstury są do siebie bardzo podobne, ale jak dobrze się wpatrzycie, to widzicie, że ta ciemniejsza tekstura to jest tekstura po sianiu, a jaśniejsza tekstura, takie paski powstają, to jest po prostu tekstura po tym, jak siewnik zostawił mijaczek. No i teraz chwila prawdy. Zobaczmy sobie, co się stanie, gdy tych 5 pracowników przyjedzie i będzie chciało zawrócić. Pierwszy pracownik widzę, że zdążył uciec, bez problemu przejechał, a pozostała czwórka dojechała i uwaga, jeden jedzie w prawo, drugi jedzie w lewo, a dwóch cofa. No, nie spodziewałem się czegoś takiego. Myślałem, że każdy z nich jakoś tak pojedzie, być może się zderzą, ale nie spodziewałem się, że jeden pojedzie w prawo, drugi w lewo, a dwóch wycofa. No to teraz już myślałem, że wszystko jest okej, że już naprawdę jest rewelacja. No to jeszcze dwóch pracowników zdążyło się zderzyć ze sobą, także taki mały eksperyment tutaj wygląda na to, że pracownicy nie ogarnęli. No cóż, w każdym razie pracownik pierwszy pojechał bez problemu, drugi po zderzeniach też pojechał, trzeciego udało się odblokować, czwartego puszczam, a piąty stoi i się kręci w kółko. No, także tak. Tak to tu wygląda. Puść pracownika w farmingu mówili, będzie fajnie mówili. Mogę to tak skomentować. A i jeszcze gra mi się zacięła w tym samym czasie, ale to nic, na szczęście się odwiesiła, to jest akurat normalna sprawa. No z racji tego, że ten traktor ma średnicę zawracania normalnie o promieniu lokomotywy, No to niestety ten pracownik sam z siebie nigdy by się nie odblokował, więc musiałem odblokować go ja. No i teraz uwaga. Zadanie. Ilu pracowników jest przeze mnie zatrudnionych? Odpowiedź: 10. Mam zatrudnioną maksymalną ilość pracowników w tym momencie, przynajmniej według Giantsa. No a popatrzcie, co się stanie teraz. Mam tutaj kolejną maszynę, mam traktor od marki New Holland i zatrudniłem właśnie pracownika, tego standardowego, Giantsowego. Policzyłem sobie, tak, na polu dużym jest 10, a tu jeździ pracownik numer 11. No i teraz zaraz, zaraz, jak to 11? Przecież kilka odcinków temu mówiłem, że nie da się zatrudnić większej ilości pracowników niż 10. No i okazało się, że jednak się da. Okazało się, że jednak byłem w błędzie. Hired Helper Tool, tak nazywa się mod Hired Helper Tool, na to, żeby można było mieć większą ilość pracowników. Dziękuję tutaj za podesłanie mi tego moda w komentarzach. Naprawdę bardzo dziękuję, bardzo mi to pomogło. No i w tym momencie ewidentnie mogę zatrudnić większą ilość pracowników. Bardzo mnie to oczywiście cieszy. Swoją drogą, teraz każdy z tych pracowników ma swoje unikalne imię, bo wcześniej to był pracownik A, B, C, D, E, F. No kurde, brakowało tutaj jeszcze tylko numerka. No a w tym momencie mamy normalne imiona i no nie będę ukrywał, że po prostu chciałbym, żeby pracownicy mieli imiona w kolejnym farmingu. No kurde, w farmingu 11 krowy miały imiona, no kupowaliśmy krowę Wandę, krowę Elizę, krowę Betty, czy jakoś tak, no tych krów tam można było naprawdę dużo ogarnąć i najlepsze było to, że jak już kupiliśmy dużo i pula imion się wyczerpywała, to mieliśmy krowę na przykład Wanda 2, po prostu mieliśmy tą dwójeczkę. No i popatrzcie, w Farmingu 11 mieliśmy imiona dla krów, a w Farmingu 22 pracownicy to są A, B, C, D. No to z tym przemyśleniem zostawiam was już samych. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć.